Cześć, witam Was z tej strony Remi, firma RICAR, przyczepy kempingowe z Pleszewa. Tym razem będziemy oglądać Hobby pięćset czterdzieści z dwutysięcznego roku. Przyczepa jest wyposażona dodatkowo w przedsionek Izabeli. I jak zwykle zaczynamy to od oględziny od zewnątrz. Przód przyczepy z bagażnikiem rowerowym. Aczkolwiek jest on niekompletny, widzę, że musimy tutaj dołożyć tą górną poprzeczkę. Mamy to na magazynie, także na pewno to uzupełnimy. Tak wygląda przód bakista. Jak widzicie, jest bardzo ładna, nigdzie nie jest popękana, nie jest nigdzie uszkodzona. <clears throat> Przednie okno, w e, oknach oczywiście są żaluzje przeciwsłoneczne i moskitery. Okna są uchylne, wszystkie są całe. Przyczepa nie widać, żeby miała jakiekolwiek uszkodzenia na zewnątrz, jakieś wgniecenia czy zarysowania. Jest naprawdę fajnie, fajnie utrzymana. Pochodzi ona z prywatnych rąk, więc jak zobaczycie w środku, tam jest jeszcze cały inwentarz po poprzednich właścicielach. Garnki, kubki i, i cała reszta. Tak wygląda tył przyczepy, zderzak, lampy. Ani nie są od środka zabrudzone. Zderzak też nie jest nigdzie połamany, popękany czy porysowany. Naklejki wymieniliśmy na nowe. Zobaczymy sobie jeszcze na tabliczkę znamionową. Hobby pięćset czterdzieści, tu macie numer nadwozia, dopuszczalna masa całkowita tysiąc pięćset kilogramów. Może tu się uda, że będzie otwarte, chyba tak. Muszę to zrobić obiema rękoma. To jest pokrowiec od przedsionka. To jest Commodore Concept, jak widzicie. Tak wygląda środek tutaj, jak włożycie rękę, podłoga, czy te ściany, wszystko jest naprawdę w bardzo dobrej kondycji. To jest trochę nalane, dlatego że myliśmy ją przed chwilą e, kerszerem. I no i pod ciśnieniem tej wody trochę tutaj się dostało. Natomiast sama podłoga, żeby wam to jeszcze pokazać, tu wszędzie jest sucho, jest oryginalna, ta płyta nie jest rozeschnięta. Zobaczymy sobie jeszcze na to wszystko z góry. Za chwilę wam to pokażę. E, jeśli chodzi o opony, nie sprawdzałem tego wcześniej. Może uda nam się ustalić, jakie one są stare.
Z moim wzrokiem o tej porze dnia będzie problem. Spróbuję to poszukać później i dołączę tę informację w opisie. <clears throat> Jeśli mamy z zewnątrz ją już obejrzaną, to zapraszam do środka. Oczywiście drzwi, drzwi są dzielone. Jest ta moskitera tutaj. Można się skutecznie od owadów oddzielić. One się zamykają. I wchodzimy do środka. Trochę niezdarnie, przepraszam. Ok, jesteśmy w salonie. Znaczy ja już jestem w przejściu, wy pewnie jeszcze w salonie widzicie to wszystko. To jest duże okno dachowe. Dookoła jest wszędzie sucho. Płyty nie mają żadnych plam. Tak samo jest w całej przyczepie, zarówno przy podłodze, jak i w narożnikach. I co ważne, przednia część, czyli przednia ściana przyczepy, co Wam zaraz też pokażę, jest suchuteńka, nic tutaj się złego nigdy nie działo. Bardzo fajne meble. Co do tapicerek, mnie się osobiście one nie podobają, ale generalnie gusta są różne, o tym się nie dyskutuje. Ważne jest to, że one są bardzo zadbane, są fajnie utrzymane, nie są nigdzie uszkodzone. Te tyły też nie są pozrywane, a często się tak niestety dzieje. Tak wygląda stolik, już nakryty. Nie ma żadnych uszkodzeń czy, czy wgnieceń. Oczywiście przyczepa do posprzątania po swojemu, jak że tak powiem. O. Tak wyglądają wszystkie narożniki. Zobaczymy sobie tu może podłogę. No nie wiem, czy to będzie cokolwiek widać, bo jest dość ciemno. Jest zbiornik na wodę. Może tu coś więcej zobaczymy? No nie, nie bardzo, ale jak widzicie, o ile zauważyliście, no tam jest naprawdę czysto i sucho. Tak jest drugi narożnik, te wszystkie zaślepki na śruby, widzicie, że są wszystkie oryginalne, bo pod oknami nie ma zacieków. I tak jak mówiłem, są tutaj żaluzje przeciwsłoneczne. No i moskitery. Tak to wygląda. Mamy i moskiterę, i żaluzję przeciwsłoneczną. Są fajne firanki, one nie są nigdzie uszkodzone. Na pewno do odświeżenia, ale, ale nie ma żadnych, żadnej tragedii. Są naprawdę w dobrej kondycji. Kuknijmy sobie jeszcze tutaj do szafek. Jak widzicie, połączenia wszystkie, sufit, ściana, podłoga, ściana, co będę Wam jeszcze pokazywał, są w porządku, nigdzie nie jest mokro. Tak pobieżnie sobie tu przejdziemy po tych takich najbardziej newralgicznych miejscach. Proszę, są garnki, e, kubki, talerzyki, kubki z podstawkami mamy na stole. No, tu są jeszcze jakieś Rzeczy do wykorzystania. W przyczepie jest dodatkowa wykładzina, natomiast jak zauważycie, ja już tutaj trochę natuptałem. Na pewno trzeba ją odkurzyć, o ile nie najlepiej po prostu wyprać. Tak jak wygląda w lodówce. Też trzeba ją na pewno posprzątać, ale co ważne, działa, jest sprawna w trzech funkcjach, czyli na dwieście dwadzieścia, dwanaście i gaz. Nie ma żadnych zapachów, e, nic tam nie śmierdzi, także wystarczy ją gruntownie posprzątać. Jak widzicie, my tego nie robiliśmy. Są tutaj wszystkie te akcesoria po poprzednich właścicielach. Widać, są garnki, jest patelnia, ale co ciekawe, jak zobaczycie sobie na piecyk, to wygląda on rewelacyjnie. Zakładam, że ci poprzedni właściciele gotowali na zewnątrz w piecyku, bo często tak Duńczycy robią, że w środku nic się nie dzieje, a całe życie odbywa się w przedsionku, czy łącznie z gotowaniem. Wszystko działa. Tutaj mamy połowę zbiornika jeszcze wody. Na pewno musimy to usunąć. No i tu włączamy trumę, tak? Czyli podgrzewacz do wody. <clears throat> Jest on z przodu pod łóżkiem. Będzie okazja, żeby na niego spojrzeć. Blat w kuchni. Zwróćcie uwagę na te wszystkie takie rzeczy, które najszybciej się zużywają. Tutaj wyglądają naprawdę w porządku. Front od szafek, ten panel od piecyka. Tutaj trochę fałszuje nam obraz światła, ale musicie mi zaufać na słowo, że naprawdę mebelki są bardzo, bardzo fajnie utrzymane. <clears throat> Łazienka. Pierwszy to brodzik, to co mnie zawsze najbardziej interesuje. Nie jest on nigdzie popękany, czyli jest szczelny, można z niego korzystać. Tak wygląda umywalka. No i typowe dla hobby szafki. Duża szafa, na dole oczywiście piec do centralnego ogrzewania. No i tutaj jest fajna duża sypialnia z łóżkami osobnymi, bo to jest wersja U L. Znów pokażę Wam te newralgiczne miejsca, czyli to, gdzie jeżeli z hobby jest mocno eksploatowane, lubi się coś dziać. Pod oknami wszędzie nie ma żadnych zacieków. Jak to mówią moi chłopacy na serwisie, nie ma firanek pod uszczelką. Zajrzymy sobie jeszcze tutaj. Tu widzicie, że też jest spokojnie. No i ta przednia ściana, z której hobby słynie.
Jest oryginalna. Mimo że nie ma zaślepek na śrubach, ale widzę już po podkładkach, że jest na pewno oryginalna. Nie wiem, czy to światło tutaj Wam nie przeszkadza i, i to widać dobrze, ale jest na pewno w porządku. Tak samo z tej strony. Sypialnia jest oddzielona drzwiami. Można się tutaj zamknąć, zasunąć, widzicie, jak natuptałem. Zaraz tutaj będziemy odkurzać. Są firanki do przedsionka. Chyba już otworzymy wszystkie szafki, nie? Bo tak nie mogłem otworzyć zajrzeć tylko do kilku, a zajrzeliśmy do wszystkich. Tu są jeszcze jakieś skarby. Ok, teraz spójrzmy, co jest pod łóżkiem. Aha, jeszcze pchniemy sobie na materacę. Jak już tu jesteśmy w sypialni. Mam nadzieję, że to widać, bo materac jest po prostu... wygląda, jakby był nowy. A dlaczego, to Wam zaraz pokażę. Dlaczego one są w takim stanie. O, tu już widać. Eee, poprzedni właściciele używali na to dodatkowych mat. Stąd nie spali bezpośrednio na materacach i nie były one narażone na... No nie będę dopowiadał, każdy sobie już może sam wyobrazić. Tu mamy właśnie matę chyba z tego właśnie łóżka. Część przedsionka. Zbiornik na ciepłą wodę, czyli podgrzewacz, którą ma T T dwa typowy. E, mamy już wersję tych boilerów, że się tak wyrażę, wersję z blachy nierdzewnej. W związku z tym em, są na pewno bezpieczniejsze, jeśli chodzi o zimę, bo nie, nie pękają od mrozu. Tak wygląda tutaj. To są rurki jeszcze od przedsionka. On jest mocno rozbudowany, bo tu jest i podłogi są, i tu jest jakaś jeszcze dodatkowa część, fartuchy. Nie mogę się do końca do, do, do dna dokopać, ale zobaczcie, tu jest akcesoriów. To są na pewno przystawki, już widzę po tym worku, bo sam przedsionek jest schowany w worek główny. Tu są dodatkowe rurki. Są dwa rodzaje, więc no, będzie co rozbijać. Dalej, tu mamy jeszcze fajną lampkę z przodu. Trochę zrobimy przy okazji porządku. Ściemnimy, żeby lepiej było wszystko widać. On też jest bardzo fajny. Tu ma jakąś taką małą zadrę, może po prostu brudny, nie wiem. Eee, tu już nic nie znajdziemy. Miałem nadzieję na jeszcze jakiś save, ale jak widzicie, nie ma. Ok, co jeszcze mogę Wam pokazać? No chyba już wszystko Wam pokazałem. No. Przyczepa jest naprawdę fajnie zadbana. Jak oglądacie nasze filmy na YouTubie, to zwróćcie proszę uwagę, że w zasadzie wszystkie przyczepy, które przywozimy, no część z nich wymaga jakichś napraw, tego się nie da ukryć i, i też się tak dzieje, że Jeśli to są drobne naprawy, nie wymagają jakichś dużych remontów, no to oczywiście my się taką przyczepą interesujemy, sprowadzamy, naprawiamy, odsprzedajemy ją dalej. <clears throat> No również ma gwarancję. Tak i w przypadku tych przyczep, które w zasadzie wymagają tylko takiego dużego serwisu, jak na przykład ta. No i nic więcej z nimi nie robimy. Dajemy, sprzedajemy, nawet widzicie, nie, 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 mam, nie, nie, nie nadążamy, żeby ją posprzątać. Staramy się wystawiać je na bieżąco. Teraz jest sezon, więc dużo się dzieje. <clears throat> Na tą przyczepę oczywiście też jest gwarancja dwanaście miesięcy. Ona obejmuje szczelność przyczepy i sprawność wszystkich urządzeń, które są na wyposażeniu. Co jeszcze? No chyba wszystko. Ja już nie będę tutaj przyciągał. Zainteresowane osoby prosimy oczywiście do kontaktu z Łukaszem pod numerem telefonu sześćset osiem czterysta osiemset trzydzieści sześćset osiem czterysta osiemset trzydzieści. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję Wam za poświęcony czas i zapraszam do nas do firmy. Powtórzę się jak przy kolejnych, przy poprzednich filmach, że mamy dobrą kawę, także nawet jeżeli nie kupicie, to zapraszam chociaż na kawę. Pozdrawiam serdecznie, cześć.